Jest oczywiste, że pan minister Zbigniew Ziobro nie może liczyć na sprawiedliwy proces w Polsce. To nie są tylko i wyłącznie moje słowa, bo jako obrońca oczywiście mam obowiązek działania w interesie klienta, ale to są słowa chociażby pana profesora Ryszarda Piotrowskiego, to są słowa de facto Sądu Okręgowego w Warszawie w treści uzasadnienia postanowienia z dziewiętnastego grudnia o uchyleniu europejskiego nakazu aresztowania wobec Marcina Romanowskiego. W tym uzasadnieniu sąd poddał no, krytyce, ale ocenił również i postępowanie służb i prokuratury w sprawie dotyczącej Funduszu Sprawiedliwości i w tym śledztwie. My aktualnie nie mamy warunków do tego, żeby pan minister Ziobro mógł odpowiadać przed bezstronnym sądem, ale również i przed bezstronną prokuraturą, bo mało kto pamięta, że prokurator powinien również brać pod uwagę okoliczności na korzyść podejrzanego, a w tej sprawie tutaj nie może być o tym mowy. Te działania, polityczne naciski stwierdzone zresztą przez Sąd Okręgowy w Warszawie, jak również i to, co się dzieje wokół sądownictwa w Polsce, gdzie dziesięciu sędziów jest odsuniętych od orzekania w wydziałach karnych pierwszoinstancyjnych, gdzie tak jak dzisiaj no, decyzja o odsunięciu od orzekania, o wyłączeniu sędziego Dariusza Łubowskiego, który uchylił ten europejski nakaz aresztowania wobec Marcina Romanowskiego, no to właśnie potwierdza to, że ta zapowiedź ze strony przedstawicieli obecnej większości rządzącej, a zatem tego, że e, tak naprawdę nic się nie liczy, żadne standardy, tylko i wyłącznie kwestia wykorzystywania tych instrumentów represji wobec opozycji politycznej, znajduje swoje uzasadnienie. Minister Sprawiedliwości, prokurator generalny, który sugeruje, że służby mogłyby uprowadzić i nielegalnie wywieźć w bagażniku samochodu pol- polskich polityków opozycji. Zapowiedź tak naprawdę odsunięcia od orzekania sędziego, który ośmielił się wydać rozstrzygnięcie niezgodne z politycznym celem rządu, co dzisiaj znalazło swoje odzwierciedlenie, bo rzeczywiście taki, takie rozstrzygnięcie zapadło i pan sędzia Łubowski został odsunięty od orzekania.